Fabularnych. I po raz drugi z Leną Górą. Dzień dobry.
Ja po prostu nie mam w domu kanapy, więc tak dzięki, że to tak.
A nasze są bardzo wygodne, prawda?
Tak.
Lena z nami jest po raz drugi. Pierwszy raz gościłaś u nas we wtorek z Dobromirem Dymeckim. Piękny, <laughs> wspaniały wywiad.
Wtedy byłam kobietą, teraz jestem mężczyzną, tylko taka zmiana.
Dużo się działo. Tak. Lena the Mountain.
Tak.
<laughs> Prawdopodobnie dołączy do nas jeszcze Olga Chajdas. Mamy nadzieję, że to się uda, ponieważ porozmawiamy o filmie Imago, którego Olga jest reżyserką, a ty jesteś współtwórczynią scenariusza i grasz główną rolę. Przed chwilą premiera. Wiem, że czeka na ciebie spore grono bliskich tobie ludzi, w związku z tym, że film jest bardzo osobisty i bardzo ważny dla ciebie. No ale też Imago wróciło do Trójmiasta na dobrą sprawę. Mieliście wczoraj, wiem, że też konferencję prasową. Nie wiem, czy już mieliście spotkania z widownią. Czy to jeszcze przed wami?
Mieliśmy, wiesz, teraz po premierze była rozmowa.
Mieliście. Mhm. I powiedz mi, czy Imago rozgrzało trójmiejską publiczność?
Tak.
Dużo się działo.
Tak, to był pokaz o 10 rano.
Mhm.
Sala była prawie pełna. Emocje były takie, jakby cały czas wszyscy mówili dobranoc albo dobry wieczór. I to myślę dużo, dużo świadczy o tej energii.
Mhm. Jasne, no nie dziwię się. Imago to film o Eli, którą grasz, ale też o trójmiejskiej scenie alternatywnej. Powiem Ci szczerze, że dla mnie, dla dziewczyny z samego południa, z drugiego końca Polski, urodzonej w ogóle pod koniec lat 90., to było niesamowite odkrycie, za co Wam bardzo dziękuję, że mogłyście przybliżyć bardzo ważny, ale troszkę nieodkryty mi się wydaje aspekt tej trójmiejskiej, troszkę kontrkultury końcówki lat 80.
Kontrkultury, fajnie. Tak.
Powiedz mi, to jest środowisko, które Cię ukształtowało?
No tak, no, ale wiesz, jak to często bywa, nie byłam świadoma, jakie jest wyjątkowe, kiedy się w nim taplałam jako dziecko, nie? Dopiero kiedy wyjechałam i spojrzałam na to z dystansem, to zrozumiałam, że chyba ten trójmiejski ferment artystyczny, bo już nie tylko moja mama, nie?
Mhm. Mhm.
Która gdzieś tam, cytując ciekawszych dziennikarzy, niczym domina ciągnęła tą trójmiejską enklawę jak na smyczy psa, bo faktycznie tak robiła, ale w ogóle wszyscy ci artyści, którzy właśnie też dzisiaj byli na premierze, byli wyjątkowi i sztuka, która wtedy powstawała, nie była o grosik mniej ciekawa od tej najfajniejszej w Nowym Jorku czy Berlinie.
Mhm. Mhm.
Tylko my jeszcze o niej nigdy nie opowiedzieliśmy.
Mhm.
Cieszę się, że już to zrobiliśmy.
A zastanawiałaś się, dlaczego tego nie zrobiliśmy?
Może jeszcze nie zdążyłam wcześniej.
Mhm.
Czekali na mnie, no czasami się ma coś w misji.
No bardzo dobrze. A powiedz mi, ci artyści, o których mówisz, ci, którzy tworzyli tą trójmiejską scenę alternatywną, są związani z tym filmem? Brali w nim czynny udział?
Tak, wiesz, niektórzy nawet występowali. Na przykład jest taka, wiesz, super scena, gdzie moja mama w Spatifie, 89 pewnie wtedy roku zobaczyła mojego ojca, siedział on na parapecie.
Mhm. Mhm.
Wtedy w filmie siedzi przy stole, ale spojrzała na niego i swojemu przyjacielowi Kacprowi Ołowskiemu powiedziała, to będzie mój mąż. Po czym do niego poszła i faktycznie nim się on stał.
Mhm.
Ta scena jest w filmie i Kacper, mając teraz pewnie z 60 lat, zagrał siebie i ona mówi to mu.
Mhm.
W filmie jest cała masa takich cameos, takich spotkań. Smolik tworzył muzykę też z czynnym udziałem twórców z tej alternatywnej sceny muzycznej. Teksty powstawały wspólnie. Mieliśmy dużo wsparcia.
Mhm. Co ciekawe, <laughs> bardzo mi się ta scena podobała w filmie, bo moi rodzice poznali się dokładnie tak samo. Na studniówce mojego taty. To była randka w ciemno. <laughs> Wcześniej się nie znali i zobaczył moją mamę w drzwiach i też powiedział swojemu koledze, że to będzie moja żona.
Ej, fajnie.
Zamiana ról, ale coś w tym jest.
Świetnie, świetnie. Mam nadzieję, że ktoś mi tak kiedyś zrobi.
<laughs> Miejmy nadzieję.
Czekam.
Fajnie, że wspomniałaś też o tej kontrkulturze i w Nowym Jorku, i w Berlinie, i o tej, że nasza jest troszkę nieodkryta. No bo jesteś obywatelką świata. Rozmawiałyśmy też troszkę o tym takim, o byciu w drodze a propos twojego filmu Rowing Woman. Jak ty się w ogóle tutaj czujesz teraz na miejscu, wracając z tak osobistym filmem, z historią o twojej mamie, właśnie do Trójmiasta i na premierze, na której pojawiają się i twoja rodzina, i bliscy twojej mamy z tamtych lat. To musi być naprawdę niewyobrażalnie silne emocjonalnie doświadczenie.
Pomijając już to, że mój ojciec i moja mama właśnie piją piwo i widzą się po raz pierwszy od 7 lat.
Mhm.
Siedzą też tam, na premierze byli moi wujkowie i ciocie, tych, co było ich 6 braci i 2 siostry, no to niektórzy z nich przyjechali. Byli rodzice mojego ojca, oni wszyscy się spotkali po latach. Na Q&A po Mikołaj Trzaska opowiadał Smolikowi i też Pancernym Rowerom i ludziom z tamtego czasu, którzy wszyscy się spotkali i zaczęli wyrywać sobie mikrofon.
Mhm.
Mikołaj Trzaska mówi, że tam sobie grał na trąbce kiedyś wtedy ich obserwując i dlatego chyba zaczął w ogóle tworzyć muzykę, a teraz wiadomo, kim jest i co robi.
Mhm.
To pomijając to niesamowite połączenie tych ludzi, takie sprowadzenie ich z powrotem, no to personalnie mój powrót jest taki, że wyjechałam z tej Polski mając 16 lat i nigdy nie czułam się, że skądkolwiek jestem. Jestem Amerykanką, ale tam zawsze byłam z Polski.
Mhm. Mhm.
Tutaj długo trwało nazywanie mnie taką Leną z Hollywood przez tam ludzi różnych. A poczułam teraz w tym filmie, rodząc się sama w Gdyni, gdzie urodziłam się naprawdę,
Mhm.
Jak w domu.
Mhm.
Chyba po raz pierwszy.
Pierwszy? To musi być naprawdę emocjonalne, no, niesamowite doświadczenie. Wspomniałaś już we wtorek odrobinkę o tym, jak w ogóle Imago, ten projekt się w ogóle rozpoczął, że to było wasze spotkanie z Olgą chyba w LA. Ale czy mogłabyś powiedzieć troszkę więcej o tym waszym spotkaniu i gdzie w ogóle, z jakich rozmów wyniknęło to, że stwierdziłyście, robimy razem film i że to będzie historia właśnie twojej mamy i ta historia trójmiejskiej sceny alternatywnej?
Olga zauważyła we mnie coś, a ja zauważyłam w Oldze coś, co było jakimś takim pierwszym alchemicznym rozpoczęciem, które musiało się wydarzyć. To czasami supernowa wybucha.
Mhm.
I więc bardzo cieszę się, że to się wydarzyło. Ona wtedy mieszkała, była w mieszkaniu w LA, które należy do niej, do Kasi, do Agnieszki Holland. My poznałyśmy się, bo one szukały aktorki do innego filmu i zostałyśmy gdzieś tam przedstawione sobie.
Mhm.
Film nie powstał, ale przyjechałam wtedy ją odebrać. Miałam taki samochód stary z lat 70. bez dachu, czapeczkę z daszkiem na tył i butelkę wina na siedzeniu pasażera. Powiedziałam, ho, się przejedziemy. No i pojechałyśmy sobie po LA, po wzgórzach. Czy piłyśmy to wino jadąc tym samochodem, czy nie, to oczywiście nie powiem, bo nieważne. No i pojechałyśmy w podróż po prostu.
Mhm. Mhm.
Ona nie wiedziała wtedy, ani ja nie wiedziałam wtedy, zupełnie nie wiedziałyśmy, że gdzie nas to poprowadzi. Nie chciałyśmy robić biografii mojej mamy. Ja nawet nie wiedziałam, że jest jakakolwiek historia mojej mamy, którą mogłabym opowiedzieć.
Mhm.
Dopiero kiedy zaczęłyśmy szukać tematu, opierając się gdzieś na temacie macierzyństwa, czyli chcąc styknąć się z naszymi matkami, odkryłyśmy, że moja mama ma historię, której ja nie wiedziałam.
Mhm. Mhm. Mhm.
I no już teraz nie tylko ja wiem, ale i wiele osób.
A od początku wiedziałyście, że główna rola to będzie twoja rola, czy pojawił się jakiś pomysł, że może zaangażować jednak mimo wszystko kogoś innego?
Na początku tak, chciałyśmy to zrobić, żebym zagrała, bo Olga poczuła, jakby że chciałaby mnie wyreżyserować, ale w procesie powstawania scenariusza i kiedy on zaczął nagle stawać się tak prywatny, ja zaczęłam się martwić.
Mhm. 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 Miałaś wątpliwości?
Zaczęłam myśleć, tak, tak.
Czy podołasz? Czy...
Nie, też pewnie, ale przede wszystkim, czy to jest fair.
Mhm.
Bo wiesz, bo to chodzi zawsze o to dzieło, o ten twór, który nigdy nie może być dla ciebie, dla artysty.
Mhm.
Artysta nie maluje dla siebie. A jeżeli tak robi, nie maluje, nie tworzy, jeżeli tak robi, to mi go szkoda, bo marnuje czas.
Mhm.
Artyści tworzą po to, żeby inspirować, otwierać, może pchać ten nasz perspektywę dalej, Dawać katharsis innym. I ja przez moment zastanowiłam się, czy ja nie będę robić tutaj sobie terapii po prostu.
Mhm.
I nie chciałam tego zrobić.
Mhm.
To nie po to jest sztuka. I nie po to jest, wiesz, film. Natomiast w pewnym momencie, tak jak tutaj właśnie pięknie napisali o wstydzie, a propos rzeczy, z którą ja się chciałam zmierzyć, to zrozumiałam, że jeżeli ja chcę ludziom opowiedzieć o temacie wstydu, który mamy, wstydu za swoją rodzinę, wstydu za swoją matkę, przodków, w ogóle co za absurd, to najlepszą osobą do zagrania tej roli i zdekonstruowania totalnie poczucia wstydu jestem ja.
Mhm. Mhm.
No.
Mhm.
Jeśli się jeszcze rozbiorę, nie tylko już teraz emocjonalnie, ale i fizycznie.
Mhm. Mhm. A miałaś kogoś na planie, tak jak na przykład, nie wiem, jest taki koordynator scen intymnych, miałaś kogoś na planie, kto pomagał ci poradzić sobie właśnie z tym wejściem w rolę twojej mamy?
Tak. Tak. Była z nimi Marta Łachacz, która była dla mnie ogromnie wielkim wsparciem. Producenci Apple Films ją wezwali i to było też to ciekawe, wiesz, bo ona mówiła dużo o tym. Rozmawiała ze mną o scenach rozbieranych i na ogół koordynatorka intymności do takich scen właśnie jest.
Mhm. Mhm.
A w tym przypadku stwierdziłyśmy, że te sceny, nawet sceny orgii, takie mocno rozbierane sceny są <laughs> najmniej trudne, bo cokolwiek fizycznego nie umywa się do tego, co przechodziłam emocjonalnie.
Mhm. Mhm.
Więc to był pikuś, to była buła z masłem się rozebrać przy 200 osobach w porównaniu do tego, co musiałam przeżyć, kiedy jako moja matka patrzyłam się jej oczami na przykład w psychiatryku.
Mhm.
Więc okazało się, że pracowała ze mną na przykład, kiedy Andrzej Konopka i Agnieszka Suchora przyszli i zagrali po prostu, ja nie wiem, to jakiś kosmos wjechał w ich ciała i oni po prostu stali się moimi dziadkami, rodzicami mojego ojca, którzy byli dla mnie jednymi z najtrudniejszych osób.
Mhm.
Mam dużo złamanego serca w tym temacie. I jak ich zobaczyłam, to byłam w takim stanie, że nie wiem, co bym zrobiła bez Marty, więc bardzo się cieszę, że była.
Mhm. A to jest w ogóle ktoś taki jak Marta jest w miarę jakoś tak powiedzmy zazwyczaj na planach dostępny, czy to jest jakiś troszkę ewenement?
Wiesz co teraz? Nie, w Polsce to się bardzo już teraz otwiera.
Mhm, mhm.
Dużo jest wsparcia. Plany polskie są ogromnie profesjonalne i wydarza się na nich wszystko tak, jak trzeba.
Mhm.
I na szczęście właśnie to stanowisko jest coraz szerzej uczęszczane przez ludzi na swoim miejscu.
Mhm.
Kasia Szustow jest też świetną koordynatorką intymności, która robi niesamowitą robotę dla tej branży też, więc no.
Mhm. Jasne. Może zejdźmy na moment z tych ciężkich tematów dotyczących emocji, ale też chciałabym troszkę podpytać o muzykę.
Tak.
No bo stworzyliście zespoły, graliście na planie na żywo, co jest dla mnie w ogóle jakimś niesamowitym hardcorem. Rozumiem, że ty też oczywiście wtedy tam Śpiewałaś, mówiłaś do mikrofonu i ja się zastanawiam, czy w ogóle na planie filmowym z całą ekipą, z całym sprzętem, z dublami zapewne, jesteś w stanie utrzymać przez cały czas taką samą energię takiego koncertu?
No to jest trudne.
Mhm, domyślam się, domyślam się.
To jest trudne, ale bardzo zależało nam, żeby ten film był trochę jak taka stara kaseta, żeby to było surowe i prawdziwe.
Mhm. Mhm.
Obrazy malowane przez Stacha filmowego były malowane przez wspaniałą artystkę Olgę, która ma bardzo trudne nazwisko, więc ja nie będę próbować go wymówić teraz, ale nawet jej proces malowania mnie wyglądał tak samo jak w filmie, czyli przychodziłam do niej, rozbierałam się i ona malowała te akty na żywo.
Mhm, mhm.
Tak samo na żywo graliśmy, nie miałam ani jednego postsynchronu, a jak słychać w filmie, to mój głos, który na ogół jest dosyć taki, jaki jest, to tam go było jeszcze mniej, a po całym dniu śpiewań nie wiedzieliśmy, które ujęcie, który take wejdzie.
Mhm. Mhm.
Ale też chodziło o to, że Ela nie śpiewa idealnie. Nie? Ja śpiewam dużo, powiedzmy, lepiej jako aktorka Lena niż postać Ela, więc to chodziło o to, że to nie w ogóle nie chodzi o to, żeby to było czyste i ładne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chodziło o to, żeby ona czuła coś tam.
Jasne, jasne. Ja w ogóle bardzo chętnie bym się zaopatrzyła w jakąś kasetę zakazu kąpieli.
Mamy mega nadzieję, że to się wydarzy.
Naprawdę? Najchętniej w ogóle, żeby jeszcze na wkładce był plakat, który jest absolutnie fantastyczny. Nie mam pojęcia, kto jest jego autorem.
Świetny. Max Bereski, plakiat, i uwielbiam tego człowieka.
Mhm.
To już jest trzeci plakat, trzeci film, w którym występuje, który on robił do niego plakat i tak się z tego cieszę i mam nadzieję, że będzie już robił do wszystkich. Ten trzygłowy twór, który on sobie wymyślił, jest na tak wielu metafizycznych poziomach.
Mhm. Jest fantastyczny, jest naprawdę fantastyczny. Czyli jest pomysł, że faktycznie może zakaz kąpieli będzie miał swoją...
Dużo ludzi by chciało, my też, my też.
Mhm. Tak, super, super.
Wiadomo, kasę trzeba, nie? Ktoś by chciał zasponsorować, to
To zapraszamy.
wie, trzeba, nie? Żeby nam studia nagraniowe, coś tam. Ale wszyscy jesteśmy gotowi.
Ja tu się rozglądam, ponieważ chyba może dołączy do nas Olga, aczkolwiek została przejęta przez Marcina. Marcin, czy możemy? <laughs>
Dajcie nam, oddajcie nam Olgę.
Czy mamy jeszcze moment, prawda? Możemy cię jeszcze na chwilę przytrzymać.
Tak, tak, tak. Nie no co to oczywiście, teraz to już w ogóle mi się chce być tu.
To potrzebujemy momentu, żeby Olga mogła do nas dołączyć.
Co ty?
Już podpięta z pieskiem.
I super.
Dzień dobry.
Cześć.
Ona nie jest podpięta.
<laughs> Dzień dobry, Olgo, bardzo, bardzo
Cześć.
Dzień dobry, cześć, przepraszam najmocniej.
nam miło.
Hej.
Cześć, cześć, bardzo miło, że do nas dołączyłaś. I piesek również, jak się piesek nazywa?
Nioki.
Ona urosła.
No, poważny wilk.
Cześć, dzień dobry, dzień dobry.
Ile ma?
Zapraszamy.
Chodź tu.
Skakuj.
No.
Dobry pies, tak.
Pasuje tutaj kula w ogóle.
Dobry pies, tak.
O tak.
Piękny obrazek, piękny obrazek. Tutaj już się z Leną rozgadałyśmy, ale bardzo fajnie, że do nas dołączyłaś, ponieważ twoją perspektywę jak najbardziej też chcemy znać.
Bardzo dobrze. To teraz coś na zakończenie.
Teraz coś na zakończenie, dokładnie, dokładnie.
Nie, co to?
Znaczy, chciałabym wrócić.
Mówiliśmy o tych występach na żywo, nie? I o tym, że to
Tak, mówiliśmy o występach na żywo.
No.
Już wiem, jak to było z perspektywy Leny, a z perspektywy reżyserki. Jak się pracuje na planie z zespołami, które grają tu i teraz na żywo?
Wiesz co, ale to jakby, znaczy nie chwaląc się, że to był mój pomysł, bo przegadałam to oczywiście z Andrzejem Smolikiem bardzo precyzyjnie, ale pamiętam po obejrzeniu filmu Les Misérables, jakie dla mnie zrobiło wrażenie, że te piosenki są tam autentycznie, jakby to też była szansa dla aktorów do zagrania ich.
Mhm.
No i tam oglądałam oczywiście jakieś materiały o realizacji filmu i że okazało się, że grali to faktycznie na żywo.
Mhm.
I później w wielu rozmowach z Andrzejem on opowiadał właśnie o atmosferze na koncertach, jak wychodzą pewne brudy i niedoskonałości, które mogły się tylko wydarzyć, jeżeli robisz coś tu i teraz. Wiadomo, że playback byłby czymś idealnym, byśmy to nagrywali pewnie kilkanaście razy, on by to jeszcze podrasował i później mielibyśmy super materiał na plan, ale nie miałoby to tego brudu, tego takiego zdarcia, które i tego potu, no jakby takiego autentycznego, scenicznego, który był tam.
Takiej autentyczności. Mhm. Tutaj już się pojawił pomysł, że może fajnie byłoby wydać Zakaz kąpieli na jakiejś kasecie. Mówiłam Lenie, że bardzo chętnie.
Już tutaj prosiłam o inwestorów do kamery.
Ale ta rozmowa trwa i to myślę, że trzeba rzeczywiście znaleźć inwestorów. Może nie tyle na kasecie, co na winylu. Mamy takie marzenie, tak, żeby to wydać.
Na winylu, no dokładnie, dokładnie.
Oh baby.
Jeszcze mówiłam, że byłoby świetnie, gdyby na okładce pokazał się plakat.
Jest grunge'owy, nie?
Tak, przepraszam, zapomniałam artysty.
No.
Max Bereski.
Piękny, piękny, piękny plakat. Ale wróciłabym jeszcze na... Mhm.
Ale jeszcze bym ci powiedziała coś o tym, co ty, Olga, zrobiłaś. Ja o tym też myślałam a propos takiego właśnie teatralności, jakiegoś takiego żywotności tego całego filmu, bo tak jak właśnie występy na żywo, naprawdę bez żadnego potem postsynchronów.
Mhm.
Olga, która malowała te obrazy też na żywo, które nie, jakby proces tworzenia tych obrazów, to wielokrotnie kręciliśmy sceny, które były w jednym take'u, w jednym dublu.
Ja uwielbiam mastershoty, więc nie lubię sobie dawać furtki na zmianę decyzji później,
Świetnie.
Mhm.
więc nie ma jeńców.
Jasne.
Nie ma jeńców. I to, ale co to dało, wiesz, mi, to było dla mnie i nam wszystkim. My naprawdę mieliśmy taką możliwość, którą miałam pierwszy raz od czasów, kiedy grałam w teatrze, zgubić się w tym świecie.
Mhm. Mhm.
Nie? Bo kiedy coś naprawdę może sobie potrwać, a nie za chwilę ktoś ci krzyczy cięcie i teraz coverage, nie?
Mhm.
Naprawdę ten film powstał i wydaje się tak prawdziwy, bo tam dużo się działo po prostu. No, naprawdę, no, świetne.
Mhm.
No.
Tak trochę bez kompromisów, no, znaczy podeszliśmy do tego.
To też z Tomkiem Naumiukiem, naszym operatorem, dużo rozmawialiśmy o tym właśnie, żeby to trochę złapać tak, jak się ogląda te stare koncerty. Że gdzieś tam ten film powinien być takim jednym wielkim koncertem.
Mhm. Ale w ogóle scenografia też bardzo, bardzo dużo robi.
O tak.
Gdzie jest Ania Nosowicz? Jest to wybitny scenograf, ma tu zresztą parę filmów na
<laughs>
No właśnie dlatego jej ciągle nie ma, no, wyrywamy ją sobie.
festiwalu.
Fantastycznie to wygląda, ale to nie jest też taki PRL, który znamy z innych filmów. To w ogóle nie jest, powiedzmy, no to nie jest film historyczny, prawda?
Nie, ale też przede wszystkim nie chcieliśmy robić dokumentu.
Dokładnie, dokładnie.
To, co ja zawsze powtarzam i też powtarzam swoim kolaborantom, żebyśmy dali sobie wolność i nawzajem się inspirowali.
Mhm.
Wydaje mi się, że gdybyśmy próbowali coś odtworzyć bardzo precyzyjnie, to byśmy sobie odebrali tę wolność, nakładając sobie jakieś limity.
Mhm.
W związku z tym jakby to podejście, że oczywiście jakby no, trzeba być wiernym pewnej sytuacji i epoce, ale nie z jakimś super namaszczeniem, bo ważniejsze dla nas była ta faktura, którą sobie wymyśliliśmy, filmowa.
Jasne, ale w ogóle wydaje mi się, że to jest potraktowane z taką dużą czułością i wydaje mi się, ja nie mam prawa tego pamiętać, ale bo jestem urodzona pod koniec lat 90., ale jak oglądałam Imago, to miałam takie poczucie, że to jest opowieść taka bardzo też troszkę z jakimś takim sentymentem może? Taka zniuansowana.
Nie wiem, czy sentymentem. Ja z kolei się urodziłam w 83 roku, więc też niewiele pamiętam z tych lat.
Mhm.
Takie właściwie pierwsze świadome wspomnienie mam właśnie z wolnych wyborów, gdzie tata wziął mnie za rękę i zaprowadził.
Mhm.
Miałam 6 lat, więc niewiele oczywiście rozumiałam. Natomiast pamiętam jego emocje i myślę, że ta pamięć o emocjach jest w pewnym sensie ważniejsza niż pamięć wydarzeń.
Mhm. Jasne, jasne, oczywiście. Chciałam jeszcze tylko na chwilkę wrócić do początków tej historii. Olga, chyba w wywiadzie dla Nowych Horyzontów powiedziałaś o tym, że ta historia zrodziła się z waszych rozmów o macierzyństwie i o waszych mamach, o
Nie tyle o macierzyństwie, co o naszych mamach.
Nie, nie
Tak, jakby
relacjach z mamą.
ma, nie złamała.
nie o naszym macierzyństwie.
<laughs> Nie, nie, nie.
Średnio wiemy to tutaj cokolwiek.
O waszych relacjach z mamą, z mamami i o tym, jak te relacje mają wpływ na nasze dorosłe życie.
O tym nie mamy pojęcia.
I ja się zastanawiam, w którym tym momencie swojego życia jakby zdawałaś w ogóle sobie z tego sprawę.
O, ja wcześniej. Myślę, że jakby, a czy inaczej, wcześniej jakby doświadczałam pewnych emocji, które wiedziałam, że wiążą się z relacji z mamą, jakby z tej całej kobiecości rodzinnej.
Mhm. Mhm.
Natomiast myślę, że dopiero niedawno sobie uświadomiłam, co to dla mnie oznacza.
Mhm.
I jakby to jest jakiś przełomowy moment, myślę, który warto uchwycić. I to jest też moment, który mam nadzieję, że nam się udało uchwycić trochę w filmie.
A czy po pracy nad Imago dowiedziałyście się jeszcze czegoś więcej o tych relacjach z matkami?
No pewnie. Laborat to już napisałyśmy, można go obejrzeć w kinie.
Jasne, oczywiście. No dobrze, ja wiem, że musimy powoli kończyć, bo tutaj mamy kolejne wywiady. Czy Imago już wiadomo, kiedy będzie w kinach, czy twoja rozmowa?
Nie trwają rozmowy, więc jeszcze nie mamy żadnej informacji, jeżeli chodzi o datę premiery.
Jasne, oczywiście. To w takim razie będziemy czekać. Na ten moment można go zobaczyć oczywiście na festiwalu filmowym. Bardzo polecamy. Jeżeli już trafi do kin, to polecamy zobaczyć na wielkim ekranie, bo warto.
Oj, totalnie. To jest jak koncert. W domu to po prostu...
Jest jak koncert.
Ja jeszcze robię coś takiego, że jak jestem oczywiście na pokazie, to podgłaśniam.
Tak, tak było dzisiaj, bardzo fajnie.
<laughs> I panowie zawsze się tego trochę boją, a potem mówią, nie, fajna muza, jest okej.
Tak, tak, drganie, nie?
Ale to musi brzmieć.
Musi wybrzmieć, dokładnie. Musi wybrzmieć. Fantastyczne zdjęcia, fantastyczna muzyka. Bardzo polecamy film Imago. Zapraszam, jak już tylko będzie dostępny w kinach. Bardzo Wam dziękuję za rozmowę. Przepraszam, że tak krótko, nic się nie stało.
Dziękujemy. Ja przepraszam, że się spóźniłam jeszcze raz. Ale czy mogę tylko powiedzieć dwa słowa na zakończenie?
Koniecznie.
Nie wiem, czy widzicie, mamy tutaj koszulkę i emblematy.
Emblematy.
Bardzo proszę o też tę czułość i wsparcie dla Agnieszki Holland i w ogóle dla twórców, którzy nie powinni się w swoim kraju bać mówić tego, co nas boli.
Oczywiście. Dokładnie, dokładnie. Dziękuję bardzo.
I idźmy na wybory, kochani.
I idźmy na wybory.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.